Justyna Baśnik Andrzejewska. Razem z Pawłem Baśnikiem kończyła naszą szkołę cztery lata temu. A w tej chwili są na czwartym roku, tak jak powiedziałem, A S P we Wrocławiu. I ich głównym zainteresowaniem twórczym to jest rysunek i malarstwo. W tej sali mamy wyłącznie pracę Pawła Baśnika, który no, widać, że jest wyjątkowo płodnym artystą i jak tu z tego wynika, z tych ulotek, które mam przed sobą, ma już niesamowite osiągnięcia. Już ma tyle tych osiągnięć, że niektórzy poważni artyści, którzy już dochodzą sędziwego wieku, nie, nie mogą się pochwalić takimi osiągnięciami. Nie tylko wystawy, nie tylko konkursy, ale również, również nagrody na tych konkursach. Podobnie jest z Justyną, która zajmuje się przede wszystkim rysunkiem, ale podobnie jak Paweł, zdobywa już laury na wielu konkursach i wysyła pracę w różne strony świata. I tutaj w tym momencie chciałbym im naprawdę pogratulować i to, że mają już tyle osiągnięć, to chyba jest rzecz wyjątkowa. Także dziękuję również pani Annie Trzcińskiej, która dba o to, żeby wielu naszych absolwentów przyjeżdżało i pokazywało swoje prace w tej galerii naszej. No i oby tak było coraz częściej.
Więc ja na wstępie chciałabym bardzo podziękować tutaj całej szkole i pani Joannie Trzcińskiej za pomoc w przygotowaniu wystawy i że w ogóle mogliśmy tutaj jakby przyjechać i pokazać, czym teraz się zajmujemy. Jak właśnie już tutaj można <laughs> zauważyć, prezentujemy już całkowicie dwa różne światy, jeśli chodzi o sztukę. No ja tak pokrótce tylko powiem, że właśnie moje rysunki są wykonane techniką pigmentu na specjalnie przygotowanym papierze. Są to rysunki abstrakcyjne i chciałabym, żeby każdy jakby interpretował je na swój własny sposób.
No ja nie mam przygotowanego żadnego przemówienia, tym bardziej może moja, moje przemówienie będzie bardziej prawdziwe i szczere.
Y, powiem tak, my bardzo cieszymy się, jesteśmy zaszczyceni, że możemy tutaj mieć y, tą wystawę. Y, I celem tej wystawy jest też tak, y, żeby y, pokazać y, nauczycielom wszystkim, nie tylko tym od y, przedmiotów y, związanych z plastyką, ale wszystkim nauczycielom z liceum plastycznego tutaj, że ta wiedza, którą nam przekazali, nie poszła na marne. A, ich, a jeszcze z drugiej strony chcemy wam pokazać, że droga artystyczna nie musi się kończyć tutaj wraz z zakończeniem tej szkoły. I bo tak naprawdę żyjemy trochę w takim społeczeństwie, że ktoś, kto maluje obrazy, musi się na każdym kroku tłumaczyć z tego, co robi. Dużo osób mówi, że to wszystko nie ma sensu, malowanie, że lepiej iść na jakieś studia, które, po których później jest praca i są pieniądze. I, a, i ludzie po prostu nie łączą tego wszystkiego, że z malowania też można żyć i można żyć bardzo dobrze i robić to, co się chce. I y, nie słuchajcie tych ludzi, po prostu y, malowanie jest super, jeżeli każdy z was czuje jakąś pasję, po prostu idźcie do przodu i startujcie na studia, na wyższe uczelnie artystyczne, bo to jest świetna droga. No. W kierunku tych postaci, bo w ogóle to, co mnie najbardziej interesuje w, w sztuce, uważam, że ludzka twarz to jest najbardziej interesująca powierzchnia w ogóle we wszechświecie i yy, bardzo dużo z niej możemy wyczytać. Kiedyś w ogóle w dziewiętnastym wieku były takie nauki, które już teraz wymarły, jak frenologia, czyli na podstawie czaszki badano y, predyspozycję. Y, gdyby nie było tego, tej tkaniny, jaki on by się stał strasznie nudny, nie? W ogóle nie byłoby tam nic. A ta draperia właśnie wzorzysta, ona bardzo dużo robi. Takie właśnie niuanse y, są potrzebne właśnie, jak się, jak się maluje, żeby, żeby obraz miał to coś, nie? To wow takie.
To taki słynny, wejdę w słowo, słynny malarz współczesny japoński Kazuo Shiraga maluje stopami. I ostatnio na y, aukcji w Monachium rok temu y, jego obraz sprzedał się za trzy i pół miliona euro.
Co spowodowało, że zaczęliście interesować się sztuką? No jaki był taki pierwszy y, zamysł i w ogóle taka pierwszy impuls taki?
Ty pierwsza?
Mm, no, ja sobie coś tam lubiłam zawsze w gimnazjum poszkicować z tyłu w zeszycie. I tak stwierdziłam, że może spróbuję iść do liceum plastycznego. No i okazało się, że to jest chyba dobra droga i tak sobie to kontynuuję cały czas. A teraz stwierdzam, że chyba po prostu nie nadaję się do niczego innego. <laughs> Nic innego nie potrafię.
Hmm. Ja chyba to samo mogę powiedzieć, że we wakacje robiłem tatuaże teraz, na przykład, co może się wydawać, no, co jest pracą jakby też artystyczną, ale jakby Stwierdziłem, że jednak moim powołaniem jest tylko i wyłącznie malarstwo i, i że nie ma innej drogi i że idę na żywioł, że albo to, albo po prostu śmierć. I yy, ja pamiętam, że ja od dziecka jakoś tak rysowałem, zawsze mama mi kupowała zeszyt, od razu go zarysowywałem. Rysowałem komiksy, rysowałem... Na początku robiłem same rysunki, jakoś to pamiętam, był taki, nie wiem ile mogę mieć wtedy, sześć lat. Oglądałem jakiś taki film dokumentalny w telewizji, chyba o Rembrandcie, czy jakimś tam, mówię, kurczę, ale super, też tak sobie namaluję. Tylko nikt mi wtedy nie powiedział, że to jest, że to trzeba na płótnie namalować farbami olejnymi. Miałem do dyspozycji tylko plakatówki i papier, blok rysunkowy. No i to nie wyszło, <laughs> nie wyszło tak, tak samo jak, jak, jak ten obraz, który widziałem, Rembrandta. No i jakoś się zraziłem na początku, ale cały czas tam sobie rysowałem, yy, będąc przekonany, że nie potrafię malować. Aż do czasu, kiedy przyszedłem tutaj do liceum plastycznego i po prostu yy, czy chciałem, czy nie chciałem.
Namalował pierwszą martwą naturę i cała klasa się zleciała i <gasps> wow, ale super.
No, już też bez przesady.
Tak było,
A to wy
<laughs> Ale
pamiętam.
byliście razem w klasie, tak?
Tak, tak.
tak, tak. No i e, jakoś tak mówię, kurczę, w sumie to nie jest takie, w sumie to jest e, bardzo ciekawe i jakoś tak sobie zacząłem to rozwijać. Aż wreszcie odkryłem, że to, nie wiem, zapytać się mnie, y, dlaczego maluję, to tak jak się zapytać, dlaczego oddycham w sumie teraz, że, y, no, że ja, jak ja nie maluję, nie wiem, tydzień czy dwa tygodnie, to po prostu już dostaję padaczki i dostaję depresji i y, po prostu ja, mus, ja muszę to robić. To jest, nie wiem, jestem uzależniony od tego jak narkoman od narkotyków. Po prostu muszę malować.
Y, Więc co jest waszą ogólną taką inspiracją? Czy macie coś takiego?
Mhm.
Znaczy, ja przeglądamy też dużo jakichś katalogów, chodzimy na wystawy, ale tak naprawdę yy, no, ja dużo też takich rzeczy zauważam właśnie yy, w naturze albo właśnie w jakiejś architekturze, jakieś takie właśnie gdzieś się złudzenia robią, coś tam, jakiś cień rzuca ciekawy i na przykład też Paweł robił e, taki fajny cykl e, malarstwo znalezione.
W naturze.
Jakieś takie różne struktury sobie fotografował, gdzieś jakaś tam po prostu odrapana ściana.
Tak, tak. Albo jak na przykład y, chodzę sobie po Wrocławiu i gdzieś tam właśnie znajduję, że jest, um, widzę jakąś kamienicę, jest odrapany mur, odłażące, łuszcząca się farba, po prostu odłazi i ujawnia wcześniejsze, wcześniejsze warstwy. To jest normalnie taki właściwie pamiętnik miasta, który odkrywa to, co było kiedyś i ten i w ogóle w, w, tak wizualnie bardzo, no bardzo dobrze, bardzo mocno oddziałuje na mnie. I tam nic nie trzeba dodawać, to jest po prostu gotowiec.
No, po prostu zauważamy rzeczy, e, których tak Inni nie widzą właśnie.
Nie, nie widzą. O, to jest świetne. Yy, no jeszcze ym, wcześniej dawałeś nam powiedzmy te wykłady. Yy, I podawałeś tam wiele nazwisk.
No.
No i kto jest takim waszym, no ogólnie, nie wiem, macie może wspólnego albo każdy oddzielnie, takie nazwisko, które po prostu jest taką inspiracją, na której się wzorujecie.
To się zmienia. Ja teraz, jeżeli chodzi o mnie, to ja teraz naj... najczęściej przeglądam sobie pracę właśnie tego włoskiego malarza, o którym wam mówiłem, Nicolasa Mori. Malarz i rzeźbiarz. Bardzo fajnie też maluje rumuński, rumuński artysta Adrian Ghenie. No i oczywiście Gerhard Richter.
Albo to mówiłeś, że jakieś zdjęcia, tak?
Obrazy są fotograficzne, ale tak, znaczy to zdjęcie jakby z...
Wzorujesz się na nich, tak powiedzmy.
Tak, mój ojciec był fotografem i jakby to, to była taka początkowa inspiracja, te właśnie stare zdjęcia jakieś rodzinne, które były bardzo dobrze zrobione, na przykład ten portret mojego brata z tą czerwoną wstążką. To było gdzieś takie wielkie, takiej, nie, nie, to było gdzieś takiej wielkości zdjęcie już podniszczone, yy, które robił mój ojciec.
Właśnie się zastanawiałam, czy ktoś poznawał, czy to jest zdjęcie.
Mój brat jest w ogóle pięć lat starszy ode mnie, ale to było, mnie wtedy chyba nie było jeszcze na świecie. I, ale ym, to zdjęcie jest y, tak dobrze i, i kolorystycznie dobrane, że ta wstążka, że ten, że widać, że on też, też widział, widział pewne rzeczy i był dobry w tym, co robił.
No to gdzie widzicie się dalej?
Gdzie widzimy się dalej?
Mm.
Są różne drogi, no tak jak mówię, no.
Ale tak po prostu jakbyś chciał, wyobraź, no jak mówiłeś w tej encyklopedii, nawet taka mała wzmianka, no co jeszcze?
Mhm. Tak.
Coś takiego, czy macie coś, co to tak dążycie, taki cel, taki konkretny?
Hmm.
No może nie tak bardzo konkretny, ale coś, czego byście chcieli.
Ja dążę do tego, ja myślę o, o, o swoich obrazach, znaczy o malowaniu w ten sposób, żeby stworzyć coś, co byłoby ważniejsze ode mnie samego. Znaczy ja sobie umrę, będę żył ileś tam lat, umrę sobie, ale te obrazy będą żyły, mam nadzieję, przy odrobinie szczęścia, przetrwają dłużej ode mnie, bo sztuka, naj, taka najbardziej ogólna definicja sztuki to jest komunikacja między artystą a odbiorcą, to jest pewien język wizualny, którym komunikujemy się, nie wiem, jak na przykład sobie słuchamy jakiejś muzyki albo czytamy filozofów, to cały czas mamy wgląd w ich proces myślowy, chociaż oni już dawno nie żyją, a mimo to dzięki temu, co stworzyli, nie do końca możemy o nich powiedzieć, że umarli, bo cały czas funkcjonują jakoś w tym obiegu tutaj społecznym i nie wiem, to jest takim moim Na tym skupiam się w sztuce chyba, o, o, o to mi chodzi. To...
O to w ogóle chyba chodzi ogólnie w sztuce.
No.
Taki ślad po sobie pozostawić.
Czy tak, żeby zostawić jakiś ślad. Chyba prehistorię.
Tak samo jak właśnie nawiązywałeś, że e, do tej religii. E, że to, to jest takie, takie właśnie jakby ży życie, życie po śmierci.
Tak, że to może być substytutem, może nie zamiennikiem, ale nawet czymś obok, nawet czymś, y, czymś y, podobnym właśnie do przeżycia jakiegoś takiego religijnego, duchowego. Chyba musimy kończyć już.
Tak. I tak. Jeszcze ostatnie pytanie, jakaś rada dla nas, takich artystów młodych, nie wiem, dotyczące czegokolwiek. Egzaminów, nie wiem, życia, malarstwa, nie wiem.
Ale już się nagadałem tyle, że nie wiem, może Justyna.
Jakaś jedna mała rada.
E, na pewno musicie dużo pracować, e, żeby...
Najgorsze stanowisko.
<laughs> E, no i nie wiem, wydaje mi się, że powinniście na przykład też... Na przykład ja czuję, że tego miałam trochę za mało wcześniej, właśnie takiego większego obcowania ze sztuką, właśnie jeżdżenie na wystawy, nawet jak jest jakaś super wystawa w Warszawie, to żeby na nią jechać i zobaczyć, bo to jednak naprawdę bardzo dużo daje.
Tylko, tylko jechać w takim sposób, że nie, a jedziemy, nie będziemy mieć zajęć i super, tylko żeby jechać naprawdę ją obejrzeć, żeby coś, coś z niej wynieść, żeby to naprawdę się skupić na tym wszystkim, przeglądać cały czas, mielić, wałkować sobie w umyśle te wszystkie obrazy i pracować cały czas, robić jak najwięcej. No i to właśnie, żeby skupiać się na tym, żeby dobre proporcje.